forty pounds, John Cena!
John Cena, John Cena w charakterystycznym dla siebie wejściu, prawda, przywitał się jak e, żołnierz, przyjaciel. O, Jeff Hardy w środku.
To jest jego styl, to uwielbiają w nim fani, a przed nami pierwsza walka wieczoru. John Cena, który wyszedł właśnie na ring w drużynie z Jeffem Hardym, zmierzą się z Umagą i J B L-em. Zapowiada się młócka.
No, jest tam trochę do rewanżu. Jak pamiętamy, Jeff Hardy przegrał swój ostatni pojedynek z Umagą, a i John Cena też był poturbowany przez J B L-a, także na pewno będzie okazja do rewanżu, a <laughs> publiczność chyba nie ma wątpliwości, za kim będzie w tym pojedynku.
Sześć dni do One Night Stand. Triple H kontra Randy Orton. John Cena kontra J B L. Umaga kontra Jeff Hardy. Wszystko to na tej gali pay-per-view, która korzenie swoje ma w Extreme Championship Wrestling.
Trzeba przyznać, że Umaga robi naprawdę kolosalne wrażenie. Te tatuaże na twarzy, na plecach, na barkach, nawet na brzuchu, żeby się nikt nie pomylił, że to jest samoański buldożer.
Wspominałem kiedyś, że Batista kojarzy mi się z latami osiemdziesiątymi i dziewięćdziesiątymi w World Wrestling Federation. No ale trzeba przyznać, że Umaga także jest tym typem właśnie takim jak zawodnikiem, jacy wtedy występowali.
Ale we współczesnych czasach, prawda?
We współczesnych czasach taka jakby zagięcie czasoprzestrzeni. No i słyszymy gong giełdy, Wall Street, J B L, milioner w drodze na ring.
No i coś mi się wydaje, z tymi milionami to już chyba nie za grubo, jako że zdecydował się wrócić do wrestlingu. No ale na pewno mu coś zostało. Na pewno samochód z tymi rogami.
Andrzej, stawki w World Wrestling Entertainment są takie, że mm, tylko pomarzyć.
<laughs> Ciekawe, ile ma udziału.
Także ma, miał do wyboru albo odrobinkę zaryzykować na Wall Street, albo wrócić do World Wrestling Entertainment, a z pewnością porównywalne będą te pieniądze.
<laughs> Teraz sobie składa życzenia, że ja bym poprosił tego pana. A życzenie może być spełnione. John Cena z przyjemnością rozpocznie pojedynek z J B L-em. Ale jak będzie? Chyba się zacznie taka para albo John Cena J B L, albo Jeff, Jeff Hardy i Umaga. Zobaczymy, kto zostanie w pierwszym.
Jak pamiętamy, w tak teamach zawodnicy mogą się zmienić dopiero po przybiciu ręki, czyli klepnięcie, ale, ale, no właśnie, to ale to jest tak, że jak sędzia nie widzi, to tam się dzieje wszystko.
<laughs> Niekiedy, Andrzej, zdarza się, że to klepnięcie nie jest w rękę, tylko w policzek, jeżeli w drużynie są tacy...
Czasami nie ręką, tylko nogą.
<laughs> Dokładnie. Tak to się zdarza właśnie w pro wrestlingu. Rozpoczyna John Cena i
A.
wszystko wskazuje na to, że Umaga. Słyszeliśmy gong.
<laughs> J-
Czas zacząć walkę.
J B L wypuścił <laughs> Umagę, żeby chyba trochę osłabił.
Żeby odgryzł rękę Johnowi Cenie, rozpoczyna się młócka, o której wspominaliśmy.
Uff, trzy.
Pchnięcie na liny. John Cena wspaniały unik. Przechodzi od razu do F U, ale to chyba za wcześnie i knockout.
Co za... No jednak. To, co już wcześniej mówiliśmy, Umaga nie tylko potworna siła, ale i oczywiście ogromna ilość kilogramów, które właśnie nie zdołał podnieść John Cena.
Potężne uderzenie prawą w głowę Johna Ceny.
Wszyscy wiedzą, że nie wolno się klamrować z Umagą. Jego przewaga fizyczna jest potężna. Tylko szybkość, tylko wyszukana technika,
Irish Whip. John Cena w narożniku, rozbieg i Umaga.
która pozwoli... O właśnie! <laughs> Wszyscy wiedzą, że Umagę właśnie tylko w ten sposób można e, pokonać.
Właśnie to, o czym wspominałeś.
E, skoczył.
No ale on też potrafi szybko wykonać akcję. Widzieliśmy Samoan Drop, w tej chwili Sidewalk Slam.
Ajaj.
Umaga wie, kiedy wykorzystać szybką, siłową akcję. I zrobił to właśnie w tej chwili. Gigantyczny Sidewalk Slam i próba pinu jeden dwa i nie. Co będzie dalej? Zobaczymy po przerwie. Wracamy na ring Raw. W tej chwili Jeff Hardy kontra Umaga. Pchnięty na liny, skontrowane.
Apa!
Umaga odpycha Hardego w narożnik i potężne wejście. Tak jakby przed ramieniem i...
<laughs> Fantastycznie, on zdaje sobie sprawę z tego, że musi wykorzystać właśnie tą e, całą masę ciała przeciwko niemu.
<laughs>
Jeff Hardy, no i tu niepotrzebnie, niepotrzebnie bezpośrednio rzucił się e, z takiej właśnie małej odległości, nie było siły e, tego uderzenia i odleciał od Umagi. <laughs> A jeszcze sędzia a przy okazji też zaliczył.
Mówimy o tym, że Uma, przeciwko Umadze można wykorzystywać jego siłę, ale zwróć uwagę, że w zeszłym tygodniu wykorzystał e, ryzyko, które podjął Jeff Hardy, wykonując e, Whisper in the Wind. W tej chwili chciał crossbody zza lin zrobić. Umaga bardzo ładnie wykorzystał zdolności Jeffa Hardego przeciwko niemu, ale w tej chwili mieliśmy pin i odkopany.
O.
Zobaczmy powtórkę. Jeszcze crossbody miałoby... No ale właśnie Umaga odpycha Jeffa Hardego.
Za mało było miejsca, nie było szybkości, nie było siły tego uderzenia. Teraz e, widzimy, że nonszalancja spowodowała, że jeszcze Jeff Hardy e, nie przegrał tego pojedynku.
Umaga się składa teraz, tak, J B L chce pokazać, że on jest właśnie tym zawodnikiem, który potrafi zakończyć ten pojedynek. Aczkolwiek wiemy, że to z reguły nie jest jego zasługa. Ale nie można odmówić mu również tego, że potrafi walczyć. Zwłaszcza jak zawodnik jest zamroczony.
Pchnięcie w narożnik.
Ale go bił w ten narożnik.
Jeff Hardy odbija się niczym piłka. John Cena czeka na zmianę, z pewnością ona szybko nie nastąpi, ponieważ Hardy jest w rękach J B L-a.
O, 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 uch. Aka dźwignia na barki przy okazji jeszcze e, na kręgosłup i lewe biodro zablokowany cały jest. No coś niesamowitego. Ale teraz w ogromnych opałach jest Jeff Hardy. Czy uda mu się z tego wyjść? E, powinien jednak e, spróbować podciągnąć drugą nogę. Tak jest. Już wyszedł, jeżeli chodzi o trzymanie nogi. Teraz powinien się przekręcić jeszcze kawałek. Ale cały czas J B L trzyma zablokowaną nogę, tak.
Trzyma abdominal stretch. Jeff Hardy bardzo blisko był, chociaż nie. Odsuwa się J B L i już są przy linach.
Oj, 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 idzie do linka.
Ratuje to oczywiście Jeffa Hardego. Sędzia przerywa akcję.
Ale tylko na chwilę.
Teraz J B L sprytnie wyprowadza go stamtąd. Ma olbrzymią przewagę, powinni być w środku ringu i już są w środku ringu. Gigantyczna maczuga w plecy. I jeszcze kopnięcie. Ładny elbow drop zahaczył jeszcze o szczękę Jeffa Hardego.
Uuu.
Czy to był knockout? Nie. Jeff Hardy odkopuje.
Uch, odetchnąłem.
Chce, chce zrobić zmianę z Johnem Ceną.
Ojej, J B L zdaje sobie sprawę z tego, że nie może dopuścić do tej zmiany, bo to by e, mogło się... Ale proszę, złapał chwilę oddechu Jeff Hardy.
Kontra i Whisper in the Wind.
Apa, pięknie.
Bardzo ładna akcja. Mógłby przejść od razu do pinu, ale tak jakby zabrakło sił. Jeff Hardy leży obok, powinien w tej chwili wykorzystać to albo do przyłożenia, albo do zmiany.
A i John Cena tam chce jak najbliżej.
Co będzie dalej? Co zrobi Jeff Hardy?
Państwo zwrócą uwagę, że jest, trzyma linę. Takie są zasady, że nie może wejść do środka. E, cały czas tam jeszcze jest jedna i teraz szybko wchodzi John Cena, czy zdąży?
I jest zmiana!
Tak jest.
Potężny clothesline, odbicie, shoulder tackle.
Ze świeżymi siłami wskoczył. Opa!
Wyniesienie i kill switch. Umadze też się oberwało. No i co dalej?
Odbił się od lin.
Andrzej.
You can see me!
Nic innego.
<laughs> A i publiczność to kocha.
I five knuckle shuffle w wykonaniu Johna Ceny.
Opa!
Umaga jednak od tyłu atakuje byłego mistrza World Wrestling Entertainment.
Fantastycznie jeszcze Umaga się w to włączył.
Jeff Hardy wchodzi na trzecią linę. Do czego zmierza? Mamy Swanton Bomb, ale J B L robi unik. Cóż za walka.
Skontuzjował się, oby tylko nie groźnie.
Potężny clothesline.
Oj, ściął go teraz.
Clothesline from hell w wykonaniu J B L-a.
Oj, oj, ojej, no niestety.
jeden, dwa i trzy. John Bradshaw Layfield i Umaga wygrywają ze swoimi przeciwnikami z One Night Stand.
Coś niesamowitego.
Shaw Layfield.